Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie jesteś początkującym kolekcjonerem kart Pokemon TCG i zastanawiasz się, jakie są rzadkości kart, co oznaczają dane hologramy, jakie są hologramy, jakie są rodzaje hologramów, co oznaczają dane symbole. To ten odcinek właśnie będzie dla Ciebie, także zapraszam, oglądaj, a na pewno dowiesz się wszystkiego o rodzajach rzadkości i hologramach kart Pokemon TCG.
Mam kartę w rewersie i kartę zwykłą. Magenta spróbuje odgadnąć, która karta jest w rewersie. Gdzie jest rewers? Dobry pies! Brawo! A teraz zgaduję Funia. Funia jest stara i Funia nie ogarnia w ogóle życia. Zobacz, Fuńka. Funia! Funia się nie zna na Pokemonach.
A skoro mój pies jest w stanie stwierdzić, która karta jest kartą Uncommon, a która karta jest kartą holograficzną, wy też po tym filmie <laughs> będziecie wiedzieli, jak odróżnić karty. Tutaj przygotowałem taką kubkę, z której będę dobierał karty i będę omawiał rzadkość i rodzaj hologramu karty Pokemon TCG. Zaczniemy od zwykłych kart Common, Uncommon i zwykłe Rare. I mam tutaj trzy karty. To jest Dunsparce z ery Scarlet and Violet i widzimy tutaj jest czarne kółeczko, a czarne kółeczko oznacza, że jest to karta commonowa, czyli najbardziej pospolita do zdobycia w boosterach. Następnie mamy kartę Uncommon, czyli romb oznacza kartę niepospolitą. Następnie mamy zwykłą kartę Rare bez hologramu i takie karty Rare bez hologramów były dostępne w erze Sword and Shield. Natomiast w erze Scarlet and Violet wszystkie karty Rare, większość, 90% czy tam nawet więcej, właśnie są z hologramem już i są to właśnie karty Rare i za chwileczkę Wam pokażę, jak te karty wyglądają. Ale najpierw przejdźmy do reversów holo. Ja to mówię po prostu po polsku, rewers holo, tak mi jest wygodniej. I tutaj zaczynamy od karty commonowej, czyli mamy czarne kółeczko, ale karta jest w rewersie. Rewers oznacza, że hologram jest na zewnątrz karty, a ilustracja jest zwykła, matowa, czyli nie jest w hologramie. I wtedy mówimy, że karta jest w rewersie. Po prostu rewers albo reverse holo, jak kto woli. Przechodzimy do kolejnej karty reverse holo i zobaczcie, mamy dwa różne hologramy, prawda? Ponieważ każda era specyfikuje się swoim własnym hologramem. Ale jest kilka rodzajów reverse hologramów w jednej erze. Na przykład Scarlet and Violet mamy już dwa różne reverse holo. I tu mamy właśnie z ery Sword and Shield karta trenerska w rewersie i jest to karta Uncommon.
czyli niepospolita. O, i tak jak mówiłem wcześniej, tu mamy Haxorusa w rewersie, a tu mamy Medichama też w rewersie, ale rewersy się różnią. To nic, to jest ta sama era i to są też rewersy. I tu mamy kartę Rare w reverse holo. Następnie przechodzimy do kolejnej karty. No i teraz zastanawiacie się, co to jest za hologram. To jest reverse holo, ponieważ mamy hologram na zewnątrz karty, a obrazek jest matowy. I to jest z dodatku Temporal Forces. W Temporal Forces i chyba w Paradox Rifcie mieliśmy karty Future i właśnie one miały inny hologram, taki bardzo ładny. Mi się ten reverse holo bardzo podoba i to jest też karta rzadka.
O symbolach w lewym dolnym rogu mówię na innym odcinku i tam wyjaśniam, co dokładnie oznaczają te symbole. O anatomii kart, czyli co oznacza dany symbol na karcie, to wszystko jest zawarte w Battle Academy 2024, gdzie mamy instrukcję w języku polskim. To wygląda w ten sposób, także każdy z Was może tak naprawdę kupić sobie Battle Academy, cieszyć się znajomością anatomii kart i zasad. Także tutaj wszystko jest opisane, co znajduje się na karcie i ja na tym odcinku już tego nie chcę tłumaczyć, bo trwałby ten odcinek za długo. Także zapraszam wszystkich do kupienia Battle Academy 2024, bo to naprawdę fajnie wprowadza nie tylko do gry, ale i do kolekcjonowania kart Pokémon. A co znajduje się w środku Battle Academy? Mówiłem na tym filmie, także też możesz to zobaczyć. Natomiast jak wygląda przykładowa rozgrywka przy użyciu Battle Academy, możecie sobie zobaczyć na tym filmie, także też zapraszam do obejrzenia tych dwóch filmów.
Mamy już omówione zwykłe karty, mamy omówione rewersy. Przechodzimy teraz do kart holo, czyli zwykłe holo, najbardziej pospolite hologramy. No i tu mamy kartę Sylveona z Pokémon Go. Jest to karta rzadka ze stempelkiem w hologramie. I teraz zwróćcie uwagę, że ten hologram będzie się różnił od hologramów z ery Scarlet and Violet. I tu mamy właśnie hologram Koraidona. Jest to karta starożytność. Karta jest rzadka i to jest karta holo, ale ten hologram przebija się, że tak powiem, na tło karty. To nieważne, jest to karta holo. I teraz zobaczcie, że karta z ery Sword and Shield i karta z ery Scarlet and Violet ma inny hologram, ale są to hologramy. Następnie mamy Infernape'a w hologramie z ery Scarlet and Violet. Mamy też hologram z ery Sword and Shield I zwróćcie uwagę, że też mamy inny hologram niż Sylveon z ery Sword and Shield i mamy też stempelek. Stempelki umieszczane są zawsze po prawej stronie ilustracji karty. W tym przypadku mówimy o Trick or Trade 2023, czyli to są stempelki tożsame z serią Trick or Trade wydawane w okresie halloweenowym. Mamy też kartę taką promocyjną, która jest raz na jakiś czas wydawana w sklepach, <laughs> fast foodach typu McDonald's i jest to hologram z Pikachu. Oznaczenie, prawda, M23, wersja angielska. No i mamy tutaj jeszcze bardzo taką starą kartę, to jest chyba z ery Sun and Moon, to jest karta GX, moja jedna, jedyna. Także mamy też takie karty w hologramie. Nie jest to full art, ale jest to karta Holo GX. Mamy też karty takie jak Radiant. I Radiant charakteryzuje się tym, że jak widzicie właśnie tutaj na kamerze, on się tak błyszczy, mieni. I to jest poniekąd taka karta shiny, ale jest to po prostu karta Radiant Holo. Ona była dostępna w erze Sword and Shield i mamy też taką kartę ze stempelkiem śnieżnym. Stempelki śnieżne są charakterystyczne w zestawach świątecznych, w kalendarzach adwentowych. Jest to karta rzadka ze stempelkiem w hologramie i ten hologram nazywa się Cosmos Holo, ale na tej karcie to słabo widać, więc pokażę Wam ten rodzaj hologramu na innej karcie. I mamy też zwykłe Holo Charmander. I karta, zobaczcie, że jest commonowa, ale jest w hologramie. I ta karta jest kartą promocyjną i bardzo rzadką, z tego względu, że ona była dodawana, nie pamiętam, do jakiegoś zestawu. Można było ją wydobyć w jakimś zestawie. Tej karty nie zdobędziemy w boosterze. Mamy omówione hologramy, zwykłe karty holo, a teraz przejdziemy do kart promocyjnych. Promocyjne karty charakteryzują się taką czarną gwiazdką i jest to symbol Black Star Promo. I karty Black Star Promo mogą być każdymi kartami, czyli mogą być to karty commonowe, uncommonowe, rare, hyper rare, illustration rare, wszystko, wszystko, wszystko. I wtedy taka, powiedzmy, ta karta 3 złote gwiazdki, ona nie będzie miała 3 złotych gwiazdek, będzie miała po prostu Black Star Promo. Jedziemy dalej. Jest to Eevee, karta Eevee.
Karta promocyjna w Cosmo Holo, ale to nie jest takie też zwykłe Cosmo Holo i zaraz Wam pokażę, dlaczego nie jest to zwykłe Cosmo Holo. Cosmo Holo charakteryzuje się tym, że widać takie bąbelki, takie gwiazdy i tak dalej, ale jak zwrócicie uwagę, moja karta ma tutaj po prawej stronie swirla. Ten swirl jest bardzo rzadki, jeśli chodzi o Cosmo Holo, bo nie każde Cosmo Holo ma tego swirla. O, jest, jest, jest tutaj, widzicie, zobaczcie. I to jest swirl. Ja mam kilka takich swirlów i wartość takiej karty zazwyczaj jest troszeczkę wyższa za tego swirla. I tak wyglądają karty Cosmo Holo, więc mamy tutaj trzy rodzaje jakby w jednej karcie. Mamy Black Star Promo, karta jest w Cosmos Holo i mamy jeszcze Swirla. Teraz przechodzimy do kolejnej karty. Jest to karta Chi-Yu i jest to też karta promocyjna z ery Scarlet and Violet, okraszona takim stempelkiem Paradox Rift i ona była dodawana do takich build decków i tylko tam taką kartę można znaleźć. Mamy też Meowscaradę. Karta jest rzadka, ale ma też inny hologram, nie? Taki gwiazdkowy taki. I to nie jest Cosmo Holo, to jest po prostu holo. Mamy Arboliwę z ery Scarlet and Violet. Karta jest rzadka, ale zobaczcie, że jest inny rodzaj hologramu niż normalnie w erze Scarlet and Violet, ale jest to karta holo. No i mamy tutaj jeszcze kartę promocyjną. Karta, to miała być karta promocyjna, to nie jest karta promocyjna, nie wiem co mi się tutaj, dlaczego mi się ta Arboliwa tutaj wrzuciła, nieważne. Mamy kolejną kartę promocyjną z Charizardem VMAX. Normalnie karty VMAXy mają własne oznaczenie, ale jest to karta promocyjna Black Star Promo, jest to karta VMAX Promo z Charizardem pięknym zresztą. No i to jest oczywiście Giganta Max do tego. Mamy jeszcze kolejną kartę promocyjną Charizard EX. Jest to karta Terra i <laughs> mamy tutaj kryształ, czyli kryształowy Charizard. Kolejna karta to jest zwykły full art, ale jest to karta promocyjna. Także mamy full arcik, kartę promocyjną. I to tyle, jeśli chodzi o karty promocyjne. Także widzicie, że karty promocyjne mogą być po prostu różne. Mamy też karty V-Union, które były dostępne w erze Sword and Shield. Karta V-Union to jest coś takiego, że mamy po prostu cztery karty którymi można oczywiście grać. Są to cztery karty przedstawiające jedną ilustrację. I to wygląda mniej więcej tak. O, i to jest Morpeko. I to jest karta typu V-Union. Przechodzimy teraz do kart typu Shiny. I tu mamy akurat Mausholda Shiny. Karty typu Shiny oznaczane są taką pustą złotą gwiazdką w środku. Mamy też Shiny z ery Sword and Shield i widzimy tutaj, że nie jest to taki sam symbol. No, symbole się po prostu zmieniły, ale tu mamy Shiny Pokemona i tu mamy Shiny Pokemona. Shiny Pokemon charakteryzuje się właśnie takimi złotymi gwiazdkami na ilustracjach. No i tu mamy jeszcze kartę promocyjną, no karta promocyjna Shiny, tak? Także mogą być też Shiny promocyjne. Przechodzimy teraz do karty typu V. No i zaczynamy od tutaj Boltunda V. Jest to full art, bo nie każda karta V jest full artem. Jest to Holo Rare V, czyli taka srebrna gwiazdka oznacza w przypadku kart V Holo Rare V, ale srebrna taka gwiazdka na kartach VMAX, V-Star będzie oznaczała też, ale to do tego przejdziemy. W tym przypadku jest to Holo Rare V. Tutaj mamy kartę V z zestawów z kopiami deków różnych mistrzów i taka karta normalnie byłaby w hologramie, ale te kopie mistrzów z ich deków są po prostu kartami matowymi, ale jest karta V. Następnie mamy tutaj też Lugię V i to już nie jest full art, ponieważ ilustracja kończy się na tym etapie i wtedy mówimy na taką kartę, że jest to <laughs> half full art albo half art, jak kto woli. No i tutaj mamy srebrna gwiazdka oznaczająca Holo Rare V, ale mamy też taki piękny full arcik Zamazentą V. I tutaj mamy oznaczenie GG, jest to bodajże Galarian Gallery, coś takiego. Jest to era Sword and Shield. I mamy jeszcze Infernape'a i tutaj widzimy, że jest to karta V, ale jest to karta promocyjna z Black Star Promo z ery Sword and Shield. I tak wyglądają rodzaje hologramów na kartach V. Mamy też kartę energii. Każda era charakteryzuje się swoją własną unikatową grafiką na karcie energii i zmieniają się też hologramy. No i tu widzimy kartę energii w Kosmos Holo ze Swirlem, jak widzimy. Także mamy Swirla na karcie energii. Następnie mamy karty typu EX oznaczone takim tutaj skrótem EX po nazwie Pokemona i na pierwszy ogień idzie Bellibolt. Jest to karta ultra rarowa, czyli dwie srebrne gwiazdki oznaczają kartę typu ultra rare i ta karta ultra rare jest zarazem też full artem, ponieważ grafika jest na całej karcie. Przechodzimy do Garchompa EX. Garchomp EX jest kartą Tera. Mamy dwie złote gwiazdki, czyli jest to Special Illustration Rare. Zarazem jest to karta Full Art w typie Tera. Bardzo piękna karta, słuchajcie, to jest. Także taki się trafił Special Illustration Rare. Następnie mamy Kingdra EX. Jest to karta promocyjna w Full Arcie. I jest to oczywiście hologram. Następnie mamy Noiverna EX. Jest to karta Shiny EX Full Art i mamy dwie Shiny gwiazdki, co oznaczają Shiny Ultra Rare. Następnie mamy Fezandipiti w EX-ie. Jest to karta Double Rare. Karty Double Rare charakteryzują się dwoma czarnymi gwiazdkami i tutaj widzimy, że to nie jest full art, nie jest to reverse, jest to po prostu hologram. Ja to nazywam double holo, czyli mamy po prostu hologram na karcie, na rewersie i jeszcze okraszony różnymi rodzaju gwiazdkami. No i przechodzimy do kolejnej karty, jest to Charizard EX, jest to również karta Shiny, ale jest to karta promocyjna. Tera. Bardzo ładna zresztą karta. No i mamy jeszcze kartę Chi-Yu, mamy Full Art, jest to karta EX i mamy dwie złote gwiazdki, co oznacza Illustration, Special Illustration Rare. No i mamy jeszcze jedną kartę, kartę Mewtwo EX z roku 2012 i jest to karta okraszona stempelkiem z 25-lecia Pokémon TCG. No i mamy jeszcze Charizarda VMAX. VMAXy oznaczone są w ten sposób, czyli tutaj taki skrót jest umieszczany za nazwą Pokemona, <clears throat> czyli to się charakteryzuje tym, że jest to po prostu karta typu Gigantamax. Okraszona jest to jedną srebrną gwiazdką. Jedna srebrna gwiazdka oznacza, że jest to karta, w tym przypadku będzie VMAX Holo Rare. Jeżeli byłaby to karta V, wtedy byłaby to też srebrna gwiazdka oznaczająca Holo Rare V. W przypadku kart V-Star mamy taki symbol za nazwą Pokemona Mamy też srebrną gwiazdkę i to oznacza Holo Rare V-Star. I jak widzimy, nie jest to full art. Mamy jeszcze karty typu Ace-Spec i tak są oznaczone, czyli taką magentową lub czerwoną gwiazdką, co oznacza po prostu karta typu Ace Holo, Ace Rare Holo. Została mi ostatnia kupka z najrzadszymi kartami, z najrzadszymi oznaczeniami i jest to karta trenerska Briara, jest to karta typu Supporter. Mamy dwie srebrne gwiazdki, a dwie srebrne gwiazdki oznaczają kartę Ultra Rare. Następnie mamy, jest to też Full Art. Zwróćcie uwagę, że jest to Full Art. Następnie mamy kolejnego Full Arta, Tapu Bulu. I ten full arcik ma jedną złotą gwiazdkę, a jedna złota gwiazdka oznacza Special Illustration Rare. Następnie mamy kolejną kartę trenerską Supportera. Jest to Erika's Invitation. Mamy dwie złote gwiazdki, a dwie złote gwiazdki oznaczają Special Illustration Rare. To jest Illustration Rare. Nie pamiętam, jak ja powiedziałem. To jest Illustration Rare, a to jest Special Illustration Rare. Dwie złote gwiazdki. Następnie mamy kartę energii, karta trenerska. Mamy trzy złote gwiazdki, co oznacza karta typu Hyper Rare. Karty typu Hyper Rare mogą być w różnych cenach. Na przykład ta karta wcale nie jest drogą kartą. No i mamy kolejną kartę metalową. Jest to karta, jak widzicie, Hyper Rare, ale ona jest więcej niż Hyper Rare, bo to jest karta promocyjna z UPC, z Mew, z setu Scarlet and Violet 151. Także taka karta metalowa normalnie nie wypadnie nam w boosterze.
Jest jeszcze jeden termin, o którym warto wspomnieć. Jest to tak zwany Secret Rare, a oznacza to kartę, która wychodzi poza standardową pulę kart Pokémon. Weźmy na przykład set Pokémon Go. Mamy tutaj kartę, która ma numer 70, 77. Następnie mamy kartę o numerze 79 na 78 i widzimy, że ta karta wychodzi już poza standardową pulę 78 kart i jest to karta Secret, czyli sekretna karta.
Jak widzicie, bardzo dużo jest różnych rodzajów hologramów. Ciężko się połapać tak w tym wszystkim i dlatego słuchajcie, jeżeli zaczynamy zbierać karty Pokémon i kupujemy swój pierwszy Elite Trainer Box, to w takim Elite Trainer Boxie znajduje się zawsze przewodnik. I w tym przewodniku, słuchajcie, macie tak naprawdę wszystko pięknie wyjaśnione, jakie są rzadkości kart. I to wygląda w ten sposób.
Kupujecie sobie Elite Trainer Boxa, wyciągacie przewodnik i zaglądacie sobie. I macie tutaj informację. I tu Wam coś pokażę, bo każdy set, na przykład mamy tutaj set z ery Scarlet, z ery Sword and Shield, były inne oznaczenia, prawda? Zobaczcie. Tu mamy inne, tu mamy inne, Pokemon Go były inne, tu jest dalej Sword and Shield. No i tu mamy dopiero erę Scarlet and Violet. I jeżeli zaczynamy od ery Scarlet and Violet, no to trzymamy się po prostu tych oznaczeń. Bo tymi starymi to już nie ma sobie co głowy zawracać. Także widzicie, ja tych trochę ETB-ków kupiłem. Mam tutaj właśnie te wszystkie poradniki i ja też czasami się mylę i dlatego zazwyczaj mówię po prostu, trafia mi się jakaś karta w hologramie, ja wtedy po prostu mówię, że pada mi full art, half art, nie wiem, rainbow. O właśnie, jeszcze nie mówiliśmy o kartach rainbowowych. Karty rainbowowe wyglądają w ten sposób. Po prostu takie tęczowe są karty. No i to wszystko. Tak. Jako uzupełnienie zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, na którym pokazuję różnego rodzaju strony internetowe, między innymi jak można sprawdzić, gdzie można sprawdzić symbolikę kart Pokémon, z jakiego są rozszerzenia i tak dalej, a także strony, na których możemy sprawdzić ceny kart Pokémon oraz jak utworzyć własną bibliotekę z naszymi kartami Pokémon. Jeżeli zaczynasz zbierać swoje karty Pokémon, koniecznie zobacz ten film, na którym omawiam najważniejsze elementy i aspekty kolekcjonowania kart Pokémon i gwarantuję Ci, że ten film pomoże Ci przy zbieraniu swoich pierwszych kart Pokémon. A jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak przechowuję swoje karty Pokémon w segregatorach, koniecznie zobacz ten film, ponieważ dokładnie pokazuję Wam, jak wygląda kolekcjonowanie kart Pokémon w segregatorach w formacie A4. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, zostaw łapkę w górę, kliknij subskrypcję, a ja zapraszam Cię do odwiedzenia sklepu mojego partnera poketrader.eu. Macie tam naprawdę niezły asortyment kart Pokémon, zestawów różnych boxów, Elite Trainer boxów i tak dalej. A przy zamówieniu wpisując kod POKEDEMIA5 macie aż 5% zniżki. Tak, mówię 5%. 5% zniżki na cały asortyment. Dziękuję i pozdrawiam.